Drodzy parafianie i przyjaciele Bazyliki Świętego Jacka, święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą wiele radości oraz refleksji dotyczących minionego okresu i planów na nadchodzący nowy rok. W tych wyjątkowych dniach chcemy naszym drogim parafianom i przyjaciołom Bazyliki Świętego Jacka życzyć wiele zadowolenia i sukcesów z podjętych wyzwań. Radosnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia w gronie najbliższych osób, w miłości, radości i ciepłej atmosferze. Sukcesów w pracy i wytrwałości w realizacji planów. A nowy rok, dwa tysiące dwudziesty, niech przyniesie pełno radosnych chwil i spełni najskrytsze marzenia. A jakie? Wiary, co góry przenosi, nadziei, która nie gaśnie, miłości w każdej ilości od Bożej dzieciny. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.